Król jest nagi. Król jest nagi. Król jest nagi. Król jest nagi!
Ale co chcesz im przekazać?
Całą prawdę.
Tak naprawdę w najprostszej bajce mówimy dużo ważniejsze rzeczy. Mówimy o życiu.
Wszystko ma swoje miejsce, ma swój szlak. To nie ma co, co nad tym dalej rozmyślać. W życiu też należy sobie różne sprawy poukładać.